Na ten moment mieszkańcy osiedla Częstocice czekali z niecierpliwością. Kilka dni temu uroczyście zostało otwarte miejsce aktywności lokalnej przy miejscowej szkole podstawowej. Uroczystość zgromadziła wiele osób, które wspierają aktywność mieszkańców. Wśród nich byli wiceprezydent miasta Artur Łakomiec, radny miejski i przewodniczący samorządu osiedlowego Artur Zawadzki, dyrektor Zakładu Usług Miejskich i jednocześnie członek zarządu powiatu Łukasz Dybiec, a także Magdalena Salwerowicz, dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej oraz Katarzyna Kozińska i Magdalena Kłys, koordynatorki O S L, które aktywizują mieszkańców. W wydarzeniu uczestniczyli również przedstawiciele stowarzyszeń działających na osiedlu w ramach O S L i współpracujących z Radą Osiedla Częstocice. Pomysł stworzenia miejsca aktywności lokalnej zrodził się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jego inicjatorem był między innymi radny Artur Zawadzki, mocno zaangażowany w integrację lokalnego środowiska. Miejsce to udało się stworzyć dzięki pracy mieszkańców i środkom budżetu miasta. Będzie ono skupiać aktywnych ludzi nie tylko z osiedla Częstocice i działającego tu stowarzyszenia, ale także tych, którzy chcą realizować wspólne inicjatywy i dzielić się swoimi pasjami.
No jest to miejsce, do którego dążyliśmy od dłuższego czasu, dzięki środkom z Urzędu Miasta i dzięki takiemu naszemu zaangażowaniu, y, przez to, że ta szkoła jest i istnieje, jest również i to miejsce. Y, ma służyć mieszkańcom w różnej grupie wiekowej. Y, wygląda jak widać, y, staraniem wszystkich mieszkańców, to płytki, to, to remonty, to zakupy mebli, to, to tak jak było również widoczne na filmiku nakręconym przez panie z MOPS-u, e, dużo pracy i duże zaangażowanie.
M A L to miejsce aktywności lokalnej, czyli miejsce skupiające e, społeczność lokalną z danego te- terytorium, która, którą łączą wspólne pasje, wspólne zainteresowania oraz chęć zrobienia czegoś dla społeczności lokalnej.
Jest to bardzo ważny element, kiedy społeczność lokalna może współpracować ze stowarzyszeniami, z organizacjami, ale też z instytucjami samorządowymi. I tak właśnie się dzieje tutaj w Częstocicach, gdzie możemy liczyć na bardzo ścisłą współpracę ze Stowarzyszeniem na Rzecz Szkoły w Częstocicach. Ja tutaj radny Rady Miasta Artur Zawadzki też bardzo mocno nas wspiera i tak naprawdę dzięki jemu tutaj zaangażowaniu powstało miejsce aktywności lokalnej. Ale też bardzo, bardzo chwalimy sobie tutaj współpracę z Zakładem Usług Miejskich, ponieważ wszystkie działania, które organizujemy na zewnątrz, czyli tutaj wokół miejsca, w terenie, na osiedlu, to też zawsze możemy liczyć na ich pomoc.
To jest kolejny projekt, do którego zostałem zaproszony i zawsze z chęcią pomagam takim inicjatywom, bo tak jak powiedziałem, gdzie jest MOPS, pan Artur Zawadzki i prezydent Łakomiec, równa się to sukcesem. I powiem tak, to już jest kolejny projekt, jaki wspólnie robimy na Siennickiej sto trzydzieści siedem. Dziewczyny z MOPS-u wykonują wielką robotę.
Aranżują, mają tam klub seniora, pracują, pomoc sąsiedzka. Naprawdę bardzo nam to ułatwia pracę. Tutaj w miejscu, w którym jesteśmy, gdzie znajduje się szkoła, ona w tym momencie będzie w pełni wykorzystana, bo w dzień dzieciaki będą mogły uczyć się na zajęciach, a popołudniami i w weekendy starsi mieszkańcy naszego, tej części miasta będą mogli znaleźć dla siebie kąt, będą mogli się aktywizować, będą mogli się realizować. No i co? Tylko można, jak się widzi takie projekty, tylko można pomóc, żeby to wszystko szło w takim kierunku.
Przede wszystkim chciałem podziękować tutaj radnemu i przewodniczącemu Rady Osiedla Częstocice, radnemu Arturowi Zawadzkiemu, ponieważ jak byliśmy tutaj z paniami z Rady Osiedla, mnie tu oprowadzali w ubiegłym roku w lato, tu radny wielkie wizje roztaczał, co tu będzie. No i to spełnił, także no spełnili wszyscy, bo to jest nie tylko dla seniorów, chcę powiedzieć, bo to jest osiedlowy, osiedlowy klub mieszkańca, można powiedzieć, także tu i tak jak widzimy dzisiaj jest i młodzież, i, i, i osoby starsze, seniorzy, no i przede wszystkim Rada Osiedla. Tu wiele osób się przyczyniło do tego, że dzisiaj możemy cieszyć się właśnie w tych pięknych pomieszczeniach z pełnym zapleczem kuchennym, więc myślę, że to na pewno życie Częstocic będzie tętnić właśnie w tym miejscu.
Inauguracyjnemu spotkaniu towarzyszyła prezentacja multimedialna dotycząca historii Częstocic oraz tematyczny konkurs. Zwieńczeniem uroczystości był pyszny tort dla mieszkańców.